Dzień dobry, Świnoujście. Witamy w piątek. Piątek, piątunio, piątunieczek. Zaczyna się weekend przed świętami Wielkiej Nocy. Tak jest. Tutaj ludzie oczywiście żyją już świętami. Żyją tym, aby zastawić swoje świąteczne stoły, aby spotkać się z rodziną. No dobra, ale ja poruszę temat, który podrzucił mi jeden z widzów. Jeden z widzów z portalu eświnoujście.pl podesłał mi link do <laughs> wywiadu, chciałem powiedzieć. Wywiadu to jest chyba zbyt duże słowo. Do propagandowego bełkotu, bym powiedział, który można obejrzeć na kanale jednej telewizji, kiedy to urzędnik Urzędu Miasta rozmawia z panią prezydent, a pani prezydent do niego mówi: panie redaktorze, panie redaktorze. Czyli to jest tak, zatrudniasz człowieka, sadzasz go przed kamerą i udajecie wywiad rzetelny, prawdziwy, piękny. <laughs> Niech tłuszcza myśli, że pani prezydent może spodziewać się trudnego pytania. No przecież dziennikarz pyta. No właśnie, ale o co pytał dziennikarz? Dziennikarz pytał o szarą strefę. I co usłyszał? Usłyszał, że Agatowska będzie ścigać mieszkańców Świnoujścia. Agatowska będzie ścigać mieszkańców Świnoujścia. No ale za co będzie ich ścigać? No będzie ich ścigać za to, że wynajmują kwatery letnikom. Wynajmują mieszkania letnikom i nie płacą opłaty uzdrowiskowej. Przez co miasto traci setki tysięcy złotych. No to wiecie co? To ja bez owijania w bawełnę, bez filtra powiem tak. Opowiada pani o ściganiu mieszkańców, o tym, że pani wie, kto wynajmuje, bo pani sprawdziła na bookingu, czy pani urzędnicy to zrobili. A co pani zrobiła w sprawie cebulaków? W zeszłym roku na wakacje wysłałem pani kilka, może kilkanaście informacji o tym, że nielegalnie, nielegalnie jak nielegalnie, no ale w sposób na pewno dziwny parkuje kilkadziesiąt kamperów na ulicy Jachtowej, co przynosi dla miasta w ciągu całego sezonu kilkaset tysięcy złotych straty. Powiedziała pani słowami jednego ze swoich propagandzistów, że tam trzeba mieć ustalenia z policją, żeby postawić znaki. No to ja się pytam, zrobiła pani takie ustalenia? Piszę do policji, a policjanci: człowieku, ale o co ty pytasz? Jakie ustalenia? Nikt o nic nie pytał, człowieku. No to jak to jest? Będziemy ścigać mieszkańców, a w nosie mamy cebulaków?
W nosie mamy kilkaset tysięcy złotych, które przepadają mieszkańcom z opłaty uzdrowiskowej i drugie kilkaset tysięcy, które mógłby zapłacić rząd. Ludzie. No w konia to my, ale nie nas. A druga sprawa. Pani prezydent, ile pani wzięła pieniędzy od uczestników koncertu w obszarze Natura 2000? No rok temu, kiedy pani bawiła na imprezie partyjnej, kiedy pani tam brylowała na scenie w Świnoujściu, być może kilkaset tysięcy złotych przeszło bokiem. Być może kilkaset tysięcy złotych przeszło bokiem. Jeżeli było tam kilka tysięcy uczestników, a tego pani nie wie, ile ich tam było, no bo jakby mogła to pani sprawdzić? No to może się okazać, że przepadło nam sporo kasy. Pani mi napisała <laughs> kiedyś, że osoba organizująca tą imprezę nie była wpisana, nie miała zarejestrowanej działalności, no i teraz wy nie możecie nic zrobić. No to tak jest właśnie. No te osoby ze Świnoujścia, które nie wpiszą się na waszą kenkartę, nie muszą odprowadzać opłaty uzdrowiskowej. Nie muszą pobierać i nie muszą odprowadzać. I mogą mieć to w nosie. Zgodnie z pani wytycznymi, bo skoro pani twierdzi, <laughs> że ta osoba, która organizowała ten koncert, przypomnę, w obszarze Natura 2000, 2 dni wycia, 2 noce, kilka tysięcy ludzi. Nic pani z tym nie zrobiła. Nic z tym nie zrobiła Policja Obywatelska. Nic z tym nie zrobiła pani urzędnicy. Wszyscy czekali, aż minie weekend, jak skończy się impreza i wszyscy się rozjadą. I przepadło nam być może kilkaset tysięcy złotych. Więc zanim będzie pani straszyć mieszkańców naszego miasta, zanim będzie pani straszyć przedsiębiorców w naszym mieście, że coś im pani zrobi, że pani wie, bo pani urzędnicy oglądali Booking, to niech pani najpierw rozliczy siebie, swoje decyzje, swoich urzędników, a potem przychodzi do nas maluczkich. Niech pani nie straszy mieszkańców Świnoujścia. Po 11 miesiącach pani rządów już ludzie wiedzą, czego się mogą po pani spodziewać. A w sumie to wiedzą już, czego się nie mogą spodziewać. Wszystkie obietnice, które pani składała, można spokojnie wywalić do kosza. Tak naprawdę nic od pani nie zależy.
Ktoś kiedyś złośliwie powiedział, nie wiem, plotka, mam nadzieję, że plotka, że dostała pani funkcjonariuszy politycznych do pilnowania politycznych interesów w tym mieście. Jakby tak się rozejrzeć, to może i tak to wygląda. Nie wiem. Nie wiem, ja się w plotki nie bawię. Mówię jak jest. Fakty bez filtra. No cóż, zbliża się sezon. <laughs> Jak widać, kampery już moszczą sobie gniazdka w niektórych miejscach. Do dzisiaj Urząd Miasta nic z tym nie robi. Zapytaliśmy urzędników kilka tygodni temu, jaki mają plan. No nie mają planu. No nic w tej sprawie nie zrobili. Pani Agatowska na początku swojej prezydentury postawiła bramownicę. No i brawo. I za to trzeba chwalić. I o tym trzeba przypominać. To było bardzo dobre posunięcie. To było bardzo dobre posunięcie. Dzisiaj bez żadnego problemu w sobotę, w niedzielę turyści i mieszkańcy mogą podjechać sobie pod wiatrak, zaparkować. Nie ma tam dzikich koczowisk. Ci ludzie stoją w innych miejscach, ale już nie tam. A w jakich miejscach? No to pani bardzo dobrze wie. Dzisiaj jeszcze stoi kamper na polskich numerach rejestracyjnych drugi tydzień na ulicy Jachtowej. Domyślam się, że pani urzędnicy pobrali opłatę uzdrowiskową. Prawda? Jest piątek, popołudnie. To będzie drugi tydzień. Prawda, że pobrali? Prawda, że jutro pójdą i powiedzą tym ludziom, że powinni zapłacić opłatę uzdrowiskową, bo jutro będzie tych kamperów stało 10 albo 20. Jutro, czyli w sobotę. A za tydzień czy za dwa będzie stało ich tam 50, a potem może 100. No bo bywa i tak. Mamy wspaniałe miejsca. Mamy miejsce na relaksie. Mamy miejsce na marinie. Spokojnie zapraszamy wszystkich, którzy chcą przyjeżdżać i odpoczywać w Świnoujściu. Naprawdę jest sporo miejsca. Wszystkich zapraszamy. Ale cebulaków stąd gonimy. Nie potrzebujemy tutaj, żeby ktoś nam przyjeżdżał do miasta i opróżniał potem swoje fekalia do naszych parków albo lasów. Nie potrzebujemy. I prosimy panią prezydent, żeby tym tematem się zajęła, a nie straszeniem mieszkańców, że ona wie. Ona wie, bo booking. Powtórzę to trzeci raz chyba. Co? Nawet jak pani wie, to co pani może zrobić z tą wiedzą? Ludzie. Naprawdę? Jak będzie pani tak straszyła mieszkańców Świnoujścia? No dobra, kończę to. Jak widzicie, kundel zadowolony, bardzo zadowolony z mojego pomysłu na ten kanał. Mówi do mnie: człowieku, to jest bardzo dobry pomysł. Tak mnie po mieście ciągasz, ja nie bardzo lubię. Ale po lasach, po parkach wolę bardziej.
Także widzicie. Kanał mały póki co, ale się rozwija. Ale nie został też stworzony dla pieniędzy, jak ta piosenka. Ten kanał powstał po to, żeby mówić jak jest. Fakty bez filtra. Trzymajcie się. Miłego dnia. Spokojnego dnia. Czy będzie jutro odcinek? No zobaczymy. Co przyniesie czas. <laughs> Co przyniesie dzień. Póki co życzę wszystkim spokojnego weekendu. Wy to oglądacie w sobotę rano lub później. Miłego weekendu. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do usłyszenia. I zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Najpiękniejsza plaża w Polsce. Na razie.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.